Hej, siemano, witajcie, z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą zabawę w Anti-Tower Defense Anomaly Warzone Earth. Jest to misja 9.
Look alive, people. Good news is, the transport's fully operational again. But Intel spotted some kind of machine we haven't seen before just north of here.
As you can see, General, the enemy is highly adaptable.
Head north. I want a full recon on this new weapon. The area's hot, so watch yourselves out there. Our flyboys will have your backs.
Dobra. Ile mamy? 450, no to nie starczy nam do końca tak, jakbym chciał, ale będziemy mieli chociaż... Dobra, w małym stopniu to, co chcę. Dobra, teraz tak. Jeżeli tu mamy iść w ten sposób, to może przejdźmy tak, bo tu jeszcze zgarniemy sobie tamte... O!
General.
Dodatkowe punkty.
Roger that. Looks like
Seen these marks before, General, after an explosion. Whatever that thing is, it's big. Real big. Incoming! Brace for impact! Weapons malfunctioning. It's like we've got ghosts in the machine. Can't get weapons back online. Something else is... We're halfway to dead, sir.
Okej, to gówno przejmuje działanie nad naszymi oddziałami. Nie wiem, czy zagłuszacz to działa na to? Nie, zagłuszacz na to nie działa. Dobra.
they're breaking into the system. Some kind of damn hacker drones.
They're trying to turn our own troops against us. Commander, you must stay out of range of those hacking spheres, or you'll be targeted by your own units.
Looks like these tin cans want to change the rules. Two can play that game. Platoon, prepare for new battle tactics. Those hacker drones are your primary targets. Take them down no matter what. If we want to know what's behind that anomaly, we're going to have to get past these tin cans. Take down all targets marked on the map and punch your way through to the safe zone. Use your head on this one, Commander. It could get nasty. Good luck out there.
No dobra. Weźmy sobie pełzaka. Nie będzie to wyglądać ciekawie.
Ready for battle. Enemy got a weapon.
A najgorsze jest to, że nasze czołgi już całkiem mocno kopią. Dobra, zróbmy tak.
Taking heavy fire.
Dobra. A zróbmy tak.
Got one.
Tutaj tak. Kolejny decoy.
Watch it burn.
No, kolejny decoy, ostatni już.
This one's on me, boys. We kicked some ass.
Dobra. Chyba nam się udało teraz trochę to zrobić. Okej, więc teraz bym poprosił jeszcze, żeby przeszli mi tędy. A potem sobie polecimy w tą bańkę. A może w ogóle tędy. Dobra. Tak to zrobimy, powinno być dobrze.
All threats eliminated.
Dobra, teraz kupmy jeszcze sobie pełzaka.
Wait till they get a look.
Im więcej tych działek tego typu będziemy mieli, tym lepiej. Decoy musimy zostawić sobie na stówkę na naszego...
We got visual on the enemy. Take them out.
A, nie ten ustawiłem, dobra. Więc tak, decoy stawmy tu.
He had it coming.
Dobra.
The commander's out of action.
O, o. O, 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 o.
Good to have you back online, Commander. We're hit! Sustaining heavy damage.
Dobra.
Enemy unit killed. Enemy eliminated.
Uuu.
All right.
Coś mi mówi, że bez decoya to my se możemy tutaj działać. I niestety taka prawda.
Taking heavy fire. Sustaining, taking heavy fire.
No, właśnie mi zarżnęli czołg.
We need support now.
Ła!
We're hit.
Dobra.
We're taking serious. We're getting busted up. We're taking serious.
Na dwóch pełzakach to niestety... Dobra, wróć do checkpointa. Tak. Dobra, źle tu zrobiliśmy tą rzecz. Powinniśmy tu pojechać prosto. Nie być chciwymi, tylko od razu po prostu przejść tutaj do klepania tego główienka. Dobra, w ten sposób. Okej.
I see him take it. Enemy machine down.
Dobra.
We're hit. Taking heavy fire.
Najgorsze jest to. Okej. I teraz zróbmy na przykład to. Dobra, jeszcze raz. Tak, tu. A tu... O. A tu dajmy decoy.
Hey, where's our backup?
Dobra.
Got one.
Dobra.
Shot one. Taking heavy fire.
No come on. Palnij tym ja w nich.
9.
Dobra, dobre jest to, że to chociaż nie dodaje obrażeń. Dobra, okej.
We kick.
Okej, dobra, udało się. Teraz możemy przejechać tak. Dobra, to są behemoty, to z behemotami będzie ciężko. Ale okej, dobra. Jakoś to ogarniemy na pewno.
They've got the cap.
Au. Au, au, au.
The commander's back in the game.
Dobra, więc tak, teraz ulepszmy tarczę.
We got visual on the enemy. Take them out.
Dobra. Jedyne w sumie co mogę zrobić tutaj to wrzucić tą tarczę.
Area sustaining it.
Dobra, dużo nie dała. Najgorsze jest to, że nie mam napraw teraz, więc już trzeba O, dobra.
We kick some.
Odnośnie napraw. Właśnie dostaliśmy jedne, także może coś tutaj damy radę ugrać z tego jeszcze.
Enemy, take it down.
Dobra. Zasłonę.
Enemy eliminated.
Dobra.
We got them all.
Dobra, teraz tak. Tu rozeznanie. Okej, od góry wygląda dobrze. Aha, tędy jak pojedziemy, to wpakujemy się pod behemota. Tędy też, tędy nie. Dobra. Dobra, no to teraz tak, musimy naprawić naszego ostatniego pełzaka.
I see him, sir. Take him out.
Dobra. Tutaj przejdźmy to w miarę takim safe lane'em. Postarajmy się.
We kick some.
O. Właśnie, w przypadku dudniących behemotów.
We're halfway to dead, sir.
Dobra. Decoy. Bomba.
Sustaining heavy damage. We're getting busted up here.
Dobra.
Hey, where's up? We're getting busted up here. We're banged up pretty bad, sir.
Dobra. Tak. Tak.
Watch it burn.
Dobra, teraz tak.
Taking heavy fire.
Tak.
We need support.
A.
Hell yeah.
Dobra. Dobra.
Outstanding!
Okej, wyszło.
All threats
Uff, przyznam, było niebezpiecznie. Dokupmy sobie jeszcze te dwa pełzaki, bo prawda jest taka, że im bardziej mamy rozciągnięty oddział, tym więcej dajemy radę nim zdziałać.
Point me where the action's at, sir. We got 'em all!
Dobra, zasłona. Zasłona razy dwa. Teraz tak, gdzie jest jakiś mniej obwarowany, z którym nie będziemy się dużo męczyć na przykład. Nie ma takiego. Dobra, przejdziemy tędy. Teraz tak, tu, tu, tu i tu. Dobra, i tym planem powinniśmy dać radę tutaj to jakoś.
I see you. Shoot! Zone clear!
Okej. A im więcej towerów rozwalimy, taka prawda, że jest większa szansa na to, że dostaniemy jakiś drop dobry. Coś, co nam się przyda. Może tak. Teraz tak, tutaj mamy w to bańkę sytuację. O.
The commander's been hit!
Dobra.
Good to have you back online, Commander.
Dobra. Zróbmy sobie tak, że tam zrzucimy jedną bombę.
Special delivery, boys.
Dobra. Jeden jest tu. Drugi tu. Trzeci tu. No i dobrze.
Enemy target, take 'em out! Enemy, your weapons hot!
A on za dużo nam tak naprawdę nie robi. Dobra, nie robił tym z przodu.
They've got the cap! The commander's back in the game.
Dobra, wrzućmy tu.
Die! We're halfway to dead, sir. Taking heavy fire. We're banged up pretty bad, sir.
O, shit, niedobrze.
We're taking cut.
Oj, bardzo niedobrze.
We need support now!
No.
We're gonna blow!
Dobra.
We're halfway to dead, sir. Good to have you back online, Commander. We're getting busted up here.
Dobra.
This falling apart.
Teraz tak.
We can't lose.
O, losie. Dobra, może nie, jak tu ustawimy ten decoy, to on zadziała. Dobra, nie mam żadnych supportów już teraz.
Hey, where's that? Sustaining enemy eliminated.
Nie. Ech. Grubo tu jest, grubo. Grubo i trudne to jest, naprawdę. Teraz się zaczynają robić problemy. Dobra.
Special delivery, boys.
Dobra. Może pomyślmy jeszcze raz nad drogą. Gdyby puścić to w sumie tędy.
I tylko tu, żeby się kręcili. A to ten będzie bił. A gdyby zrobić to w tabańka. I tak potem. Dobra, spróbujmy zrobić to tak. Dobra, spróbujmy zrobić to w ten sposób.
Enemy targeting shoot!
I zobaczmy, co to nam da.
The commander's been hit. The commander's back in the game.
Dobra.
Outstanding, sir.
Jedna naprawę tu.
We kicked some ass.
Drugie naprawę tu. Dobra, dostaliśmy kilka dymów. Teraz tak, skręć tu. Przejdźmy to od drugiej strony. Na pewno... Oj, źle.
Enemy ahead. Take it to him.
Dobra, potrzebny jest decoy w tym miejscu na pewno. No widzę, że już jest potrzebny drugi. No chyba nawet trzeci.
Watch it burn.
Dobra. Teraz tak.
Shot one.
Dobra.
Sustaining heavy damage. We're banged up pretty bad, sir.
Dobra.
Enemy unit. Hey, where's our backup?
Dobra, podsmarujcie mi tutaj te czołgi. Ale czy ty nie rozumiesz, co to znaczy, że masz tu mieć decoy? Decoy znaczy, że masz tam strzelić.
Enemy open.
Dobra. Dobra.
Area secured.
No i o to mi chodziło. Okej, udało się, jeden punkt do przodu mamy. Dobra, i teraz to przelecimy w ten sposób i miejmy nadzieję, że
Enemy target, take 'em out.
nie będą już tam się do nas sadzić z tamtej wieżyczki jednej.
We kicked some ass.
Ale jedno co jest pewne, trzeba wylewelować tutaj parę rzeczy. <laughs> Tarcza się może nie opłacać będzie aż tak bardzo. Ale te trzy jednostki, które idą w czopie, boże, w czole i są czopem, kurwa. Co to ten czop? Jezu. Te, co idą w czole, muszą jak najmocniej pruć,
Enemy's got weapons.
bo one na ciebie ściągają tak czy owak. Główne obrażenia
We got them all.
właśnie te od Nexusa.
Sustaining heavy damage.
We're getting busted up here!
Uuu, niedobrze.
We need support now! Die!
I jest bardzo niedobrze w tym momencie.
We're halfway to dead, sir! We're taking Formation.
Dobra.
Hey, where's that? We need support!
No.
We're taking
I oczywiście piękne fieldy. Ach, trudna jest ta misja. Dobra, jeszcze raz. Nie możemy się pchać pod tamte wieże aż. To jest pewne chyba. Musimy rozwalić tą.
We kicked some ass! The commander's down. Good to have you back online, Commander.
Dobra.
We need support now! Taking heavy... Hey, where's our backup?
O.
All right!
Dobra. I problem jest niestety taki, że nie mamy teraz tarczy i chyba nie możemy jej kupić nawet. Nie, nie możemy. A, niedobrze. Dobra, nie mamy tarczy i nie mamy napraw.
We got visual on the enemy! Take it down!
Będziemy musieli przeskoczyć tędy. Tam górą.
We got it!
Dobra, błagam naprawa. Nic. Dobra.
I see him, sir! Open fire! Enemy target in range!
Dobra.
Shoot! Taking heavy... All right!
Dobra. Dobra, teraz tak. Tutaj decoy.
Enemy spotted! Take it down!
Tutaj weźmy, wyrzućmy sobie drugi ten.
Area secured!
Tutaj drugi decoy.
Could use a little backup here!
Tak, tak.
All threats eliminated!
Naprawa, naprawa, naprawa.
And stay down.
Dobra.
Good work, people. It's
Okej, wyszło. Bardzo.
normally. Let's see what it's hiding.
Dobra. O, udało się, była to dosyć trudna misja, skomplikowana, dzięki tym decoyom, jakie tutaj właśnie wróg wrzucał. Ale jak widzicie, wystarczy trochę przekombinować czasami. Małymi kawałkami skubać i wszystko można zrobić. To już jest koniec misji teraz, czy nie?
I'd advise caution, General. The speed with which the Don't mistake.
You seem almost impressed. Mission accomplished. Good work out there. Thanks to you,
Dobra. Tak więc udało się. I dzięki wam za uwagę i zapraszam was na następne odcinki z moich serii. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!